Oto szybki poradnik o tym, jak podróżować samochodem elektrycznym po Polsce. Na potrzeby tego testu wykorzystam Volkswagena I D pięć w wersji Pro. Ten samochód ma akumulator o pojemności siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin, a jego teoretyczny zasięg to jakieś pięćset trzydzieści kilometrów. Przede mną trasa w sumie licząca siedemset kilometrów, natomiast w międzyczasie mam nocleg. W jedną stronę będę musiał przejechać trzysta kilometrów z groszami, więc w jedną stronę zamierzam pojechać tym samochodem całkowicie bez ładowania po drodze, natomiast ładował się będę już w drogę powrotną. Ten samochód, który dostałem do testów, to jest relatywnie nowa sztuka. Ona ma zaledwie dziewięćset sześćdziesiąt pięć kilometrów przebiegu całkowitego. Naładowałem ten samochód teraz do pełna, ma sto procent akumulatora i szacowany zasięg pięćset trzydzieści trzy kilometry. Ja muszę przejechać trzysta kilometrów, więc zamierzam do celu dojechać bez ładowania po drodze i zobaczymy, ile mi tego zasięgu zostanie, bo teoretycznie powinno mi zostać dwieście trzydzieści kilometrów, ale szacuję, że mi zostanie w okolicach stu, stu pięćdziesięciu. I to będzie akurat wystarczyło, żeby tam już na miejscu w drodze powrotnej podjechać pod ładowarkę.